Witam wszystkich fanów kempingowania, z tej strony Jakub z Camping Fan. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić alkowę firmy Benimar i nie przez przypadek. Postanowiłem bowiem, że ten samochód będzie dla Ciebie idealny na wypożyczenie go na pierwszy wyjazd. Zatem jeżeli planujecie wyjazd na kemping, jeżeli chcecie wynająć pierwsze auto, to osobiście uważam, że właśnie ten samochód jest do tego najlepszy. Z paru powodów. Po pierwsze dlatego, że mamy tutaj samochód pięcioosobowy z trzema niezależnymi łóżkami. Czyli niezależnie od tego, czy pojedziecie we dwójkę dwa plus jeden, dwa plus dwa, czy dwa plus trzy, to macie trzy łóżka. Jeżeli macie dwójkę dzieci, które niekoniecznie chcą ze sobą spać, to jadąc we dwójkę dorosłych, każdy z tych dzieci może spać na osobnym łóżku. Mam nadzieję, że ten samochód przypadnie Ci do gustu i Twoje wakacje w nim spędzone będą naprawdę super. Tyle na teraz. Dzięki, do zobaczenia.